Siemano, z tej strony Marcello. Ja was witam w moim kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj gramy w Fortnite'cika. Dzisiaj gramy w Fortnite'a i będzie grany tryb Powrót do przeszłości. Więc wracamy do tych starych Fortnite'owych lat. Och, nie ma jak to powrócić do Fortnite'a sprzed roku. To co? Ja odpalam tutaj na moim padzie. Odpalam tutaj trybik i widzimy się. I chyba będziemy widzieć się w gierce. Kurde, co się dzieje? Halo! Wow! O co chodzi? XD, przecież ja miałem skina ubranego. I ten szarkilof? No nieźle. Nie wiem, o co tu chodzi. Może jeszcze nam się wczyta, bo czasami mi się tak laguje. Dobra, poczekajmy na bus i wyskoczmy, bo coś mi tu nie gra. Dobra, gdzie lecimy, ziomki? Może tu? Dawno tu nie byłem. No. No to lecimy tam, nie? Dobrze, za chwilę wyskakujemy. Gdzie oni chcą lecieć? No dobra. To tu. Ale naprawdę nie wiem, o co chodzi z tym. A, bo oni chcą aż tam. A to nie, to ja tu. Dobra, rozłóżmy. O co chodzi? Podstawowa lotnia? No to niezły powrót do przyszłości. To widzicie, jak wyglądało moje konto sprzed... <laughs> Nawet nie wiem sprzed ilu. Hopie. Coś mnie tutaj za bardzo cofło. I mam tu typów na sobie. I trochę mi się to nie podoba. Dobra, hopie, nie marudź. O cię, panie. Co się tu stało? Ja pamiętam, że wtedy... A dobra, jestem sam, no to nie ma co, widzowie. Przechodzimy do następnej gierki. Wow. Tym razem akurat nie musiałem nawet wychodzić do lobby, bo jakimś cudem od razu byłem tu. Będziemy mieli ciężką gierkę. Nie trio, nie solo, tylko duo na składy. Elo. Mamy jakieś... Aha. Jak widzicie, to jest jakoś miesiąc po założeniu mojego konta. No miesiąc może przesadziłem, ale trochę po założeniu mojego konta dostałem plecak. I wtedy lotnię dostałem. Myślę, że może tu być lotnia. Zobaczymy. Ale patrzcie, że mi się poziom nie zmienił. To się cofnąłem, ale nie tak bardzo. Jest moja druga lotnia w karierze Fortnite'owej. Fortnite'owej lotnia. No zobaczymy, jak to będzie, bo aż sam w szoku jestem, że mnie cofnęło do przeszłości. Myślałem, że to tylko tryb się tak nazywa. A tu patrzcie, cuda się dzieją. Nie wiem, może to tylko mi tak się stało, ale no coś tu jest <laughs> ewidentnie nie tak. Jedyne, co mi może przychodzić do głowy, to że punkt zerowy jest na takim poziomie niestabilny, że przenosi... Kurczę! Nic ze mnie nie będziesz miał. I to mnie denerwuje, że gość wie, że ja jestem bez broni, ale i tak dobijmy go, bo... Dobra. No nic. A mnie może podniesie. Poczekam, zobaczę. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Jezu! Wróciliśmy. <laughs> Wyszłem z tego trybu i jestem jakby na moim dzisiejszym koncie, więc moja teoria jest taka, ale to tylko nie wiem, czy ktoś inny tak myśli, ale tylko moja teoria jest taka, że nie wiem, może punkt zerowy cofa niektóre konta naprawdę do przeszłości i zmienia im skiny. Nie wiem, może cofa konta, bo skiny to nie, ale konta może tak. A, przeraża mnie to. No nic. Zobaczmy, czy teraz też się zmienię. Oby nie. No nic. Lecimy.
Dobra, wróciłem. Hop. Troszeczkę poprawię tą kamerkę. Dobra, wróciłem. Jestem na moim koncie tutejszym, więc myślę, że będzie git. Ale <laughs> nie wiem, co się wcześniej stało. Jak na dzisiejszy odcinek coś niezłego. Dobra. To... A może... Ile tutaj osób będzie? O no! I w co ja się wpakował? Dobra, zasługuję. Zasłużyłem na to. No nic. To ja zobaczę, czy ktoś mnie odratuje. Ostatnio coś nie mam formy. Krótko mówiąc, naszą drużynę <laughs> zabili bardzo dobrzy gracze. Nie, no dobra. No, więc tak. Ostatnio coś formy nie mam w Fortnite. Nie wiem. Ale jedną rzecz na pewno wiem. Czy wiecie, że pod tym filmem znajduje się łapka w górę i subskrypcja? Zasubskrybuj ten kanał i włącz dzwoneczek, aby żaden content na tym kanale cię nie ominął. Łapeczka w górę to motywacja do nagrywania dalszych odcinków z Fortnite'a. Super. Wystawili mnie. Ulala. Jak zasubskrybujesz ten kanał i dobijemy do końca wakacji moje upragnione 20 subów, brakuje nam 10 subów. Jest to możliwe. Ja w was wierzę. No jak? Halo! Ludzie! Ja naprawdę nie mam ostatnio formy.
Ziomek, podnieś mnie. W tobie nadzieja. Nie, nasza drużyna jest martwa, kurczę, szkoda. W takiego porządnego meczyku rozumiem, że nie zagramy. W ogóle. Halo, pomóż. Ci nawet zaznaczyłem miejsce. Nie no, ziomek, proszę cię, ratunku, pomocy, ziomek. Pomocy. No dobra. Dobrze. Taki ostatni meczyk. Zobaczymy się w następnym meczu. Jesteśmy w następnej gierce. Się bardzo cieszę, bardzo się cieszę, że następna giera jest zgrana. Więc takie moje wymarzone 20 subskrypcji, proszę. Weźcie, dobijcie te 10 subskrypcji. Do wakacji mamy jeszcze, no, ponad miesiąc. Chyba nawet, no i skraszowało mi gierę. O, dzień dobry. Albo miesiąc, nie wiem. Ale takie upragnione. Dobra, wszyscy wyskakują, ja też. Tylko że ja bym tu poleciał. To gdzie? Każdy w inną stronę. A, dobra, park. Na park to ja mogę. Ale milion. Milion typa. Na tym domku też będzie milion typa. No jak <laughs> nie, jak tak. Fortnite. Jak ja cię kocham. To jest nieprawdopodobne. Jak nie Fortnite, to kto? Dobra, jakąś broń mam. Hopie! Odsuń się ode mnie. Nie chcę wszystkich skrzywdzić, proszę cię. Nie panuję nad tym. Uciekam. A! Boję się. Nie mam gdzie uciec. Najgorzej. No chłopie, proszę cię, bardzo cię proszę, naprawdę. Nie kompromituj mnie.
No jasne, najlepiej. Z krzaczorem. Cicho. O mnie nie wiesz. On mnie wiedział. A bo to jest jego ziomek. Nie, to nie był jego ziomek. No widzicie takie niebieskie światełko? Fajne, nie? Patrzcie na to. No dobra, nie zauważyliście. Widzimy się, jak mnie podniosą. Ale już mnie nie podniosą. Dobra. Widzimy się po prostu w następnej gierce. Jestem w następnej i ostatniej gierce na ten odcinek, ponieważ chcę się zmieścić w czasie, więc widzimy się, jak coś będzie się dziać. No jak widzicie, musieli mnie odrodzić, ale już jest wszystko ok. O, dzięki mordeczko, ty moja, ty. Dzięki, ziomek. Nie to. O, to. <laughs> Rakietnica. A zrobiłem jakieś zadanie przy okazji. Mhm. Czy wy myślicie o tym samym, co ja? Dobra, nie, rakietnicy nie biorę. Przecież to będzie... O ja pierdzielę. Siema. Siema, łenie. Bum. Chcę Jezu. Dobra, pijemy. Pijemy, pijemy. Spokojnie, to byłem ja. Bierzemy tutaj... Aha, bo oni z kimś się biją. Dobra, rewolwer wchodzi. Dajmy, zobaczmy, czy coś... Na pewno? Ej, a to słychać? Nie, nie słychać. Oni se tam poszli, a ja...
No to ja myślałem, że to działa jak to mityczne, ale widocznie jestem... Dobra, nie będę sprawdzał już tych broni. Dosyć. Dosyć tego. Mamy mało leczenia, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ja bym radził się ewakuować. Póki mamy czas. Bo jak się nie wyewakuujemy, to ten... Dobrze. Widzimy się w strefie. Co prawda nie jestem w strefie, ale jakoś blisko... Ale mnie żmija. To się nazywa zło. Dobrze. Na tym etapie ja wam... Nie umie trafić. Nie, nie weźmie już mnie. Szkoda. Na tym etapie wam chyba będę dziękować za uwagę. Widzimy się w następnym filmie na tym kanale. Do zobaczenia. Nara.